Cześć! Witam was Dirty Miner i w tym odcinku pokażę wam to, czyli zamek. Tak, mam zamiar wam go pokazać. Jest zbudowany rzecz jasna na trybie kreatywnym, ale mimo wszystko jest godny uwagi, więc zaczynajmy. Tu będzie generalnie, tu powstanie, bynajmniej taki jest zamysł, całe miasteczko, nie jakieś ogromnie duże czy monumentalne, ale no mimo wszystko miasteczko, bo wiecie co, wróciłem z wycieczki szkolnej, byłem na szlaku Orlich Gniazd i tak niesamowicie mi się spodobały te wszystkie zamki tam, że stwierdziłem, że cóż, zbuduję swój własny. Tak więc zaczynajmy, a więc od bramy. Pozwolicie, że będę latał, żeby było po prostu sprawniej i szybciej. To jest brama. Wchodzi się tutaj na górę. Tak. Tu żołnierze mogą się grzać przy ogniu, sraty, taty, wiecie o co chodzi i tak dalej. Słońce zachodzi, a my się spieszmy, żeby była fajna widoczność, bo jak nie, to będziemy musieli czekać samego rana. Tu jest jedna z pierwszych wież. Fajna, zadaszona, ekstra, ekstra, super. Podoba mi się. No mniejsza. Mm, pokażę wam jeszcze inną. Wyjdźmy na mury. Przejście murami na tę część zamku. Niemal do każdej wieży można wejść z tamtego poziomu. Nie do każdej, ale do znacznej większości. Proszę, oto jedna z fajniejszych wież. Nie no, to znaczy wcale nie fajniejszych, co ty gadasz. Ale ona zamyka wejście do... Strzeże wejścia do... Miałem zamiar na... do, no, do części wojskowej. Tu, prawda, można ćwiczyć. Strzelanie z łuku i na tym cała bajka polega, widzicie? Przy strzale, jeśli trafi się, odpada wtedy obraz, czy też tarcza, bo takiego mam teksturpaka. I dzięki temu, musimy się spieszyć, żebyśmy się zmieścili. I dzięki temu, no dobra, po, naprawię to później. Dzięki temu, zaciąłem się. Dzięki temu widać, że gość trafił albo że spudłował. To jest miejsce, taka katedra, z której dowodzi dowódca. Tu są jakieś tam ten slalomu, czy do takiego ćwiczenia sprawności. Tu można się bić z tymi dękami i tak dalej, i tak dalej. Tu są sprzęt wojskowy, tu będzie stajnia dowódcy, który tam jest i lecimy dalej, bo mało czasu. To będzie kościół, jest w trakcie budowy dopiero. Kolejna wieża, która strzeże stołpu, czy też siedziby lorda. Jezu, nawet nie wyobrażacie sobie, jak długo się z tym pieprzyłem, żeby fajnie wyszło. No i zaczynamy od pierwszej, yy, od pierwszej y, części zamku. Kura! Od pierwszej części zamku dolnego piętra, czyli sali tronowej. Tak, jest sala tronowa, całkiem niezła i tak dalej. Kolumny podtrzymujące sklepienie, tarcze na ścianach, flagi. Yy. I jest i sala biesiadna ze stołami, z kominem. Niezły bit. Tu, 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 tu. No nieważne. The fuck was that? Tomek, ty głupku. Sala biesiadna, oczywiście nieskończona. Tutaj będą wisiały również jakieś... Ha, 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 dobrze ci tak. Mm, upieczone żarcia dla prawdziwych facetów. No, tutaj będą na ścianach jakieś różne malowidła i tak dalej, i tak dalej. Idziemy dalej, jedziemy na drugie piętro, bo mało czasu jest. Mm, witam na drugim piętrze. Wyjście na balkonik, ekstra fajnie i tak dalej. Dobra, jestem z powrotem. The fuck, muszę naprawić to później. Witam w bibliotece. Wiedza jest kluczem siły. I w miejscu taktycznym. Walcz dzielnie i z honorem. Niech wróg lęka się twego berła. To jest niby mapa mojego państwa. To był Bóg, nie podoba mi się to. Magia to potęga. I zapraszamy do góry. Tak, wieża magiczna. Można sobie tutaj, prawda, i tak dalej. Tu można miksturki ważyć, a to, co najfajniejsze, Bottle of Enchanting jest gdzieś tam ukryte. Dzięki temu można nabijać sobie, nie za bardzo expiąć, można nabijać sobie, tam są lochy, ale to są niedopracowane lochy. Lochy. Yy, można nabijać sobie doświadczenie. Dobra. Idziemy teraz do siedziby, w zasadzie do sypialni lorda. Wygodne łóżeczko jak każde inne, ale to jest duże. Haha. No i generalnie tu są mebelki i takie pierdółki. Moment, wiecie co? Teraz, żeby nie tracić czasu, ja się przeniosę już na zewnątrz zamku. Dobra, jesteśmy już na zewnątrz i teraz pokazuję wam zamek totalnie z innej strony, czyli z zewnątrz. Tu są wieże, tu są jakieś wiaty, czy co to są, jakieś podcienie, sobótki, jak to nazwać, nie wiem. No i generalnie, no co, no zamek z zewnątrz, myślę, że wygląda naprawdę nieźle. Jest wiele zamków w Minecrafcie, ja to doskonale wiem, ale myślę, że ten może się równać z jednymi Może nie z najlepszych, ale naprawdę z wieloma dobrymi, dobrymi budowlami stworzonymi przez wielu ludzi naraz, podczas gdy ja ten zamek, całe to miasto budowałem sam. Kompletnie, kompletnie sam. Rzecz jasna w trybie kreatywnym i na początku na flatmapie, no nie? Ale później wrzuciłem, wrzuciłem go do tego świata i widać tutaj takie zakończenia nierówne. Nad tym też będę pracował. Tutaj widzicie, bawiłem się tym całym M C Editem. No i wyszło takie coś. To trzeba zniwelować, to zniweluję. Spoko, będzie fajnie i wiecie co, to jest pierwszy etap budowy, więc następny pokażę wam, gdy kościół, świątynia będzie już gotowa. Może gdy skończę rynek, tutaj będzie jeszcze przecież kilka innych budynków. Kowale już mam na innym, na flatmapie, wrzucę go tutaj do tego miasta. Ryneczek to zbuduję już na miejscu, bo to nie jest jakiś wielki problem. Tawernę chyba też użyję schematu z innej mapy. Zobaczymy. A wy co? No, przede wszystkim piszcie, komentujcie i polecajcie znajomym, pokazujcie im tą budowlę, bo myślę, że jest godna polecenia. No i tak, zadajmy, a w zasadzie udzielmy odpowiedzi na fundamentalne pytanie, które widnieje w tytule filmiku. Dlaczego J J Joker nie nagrywa filmików? Jedni mówią, że umarł. Mm-mm, nie sądzę. Inni mówią, że nas olał. Mm-mm, też mi się nie wydaje. A ja wam mówię tak i myślę, że to jest właśnie trafna, yy, trafne spostrzeżenie. Otóż ludzie, zbliżają się wakacje, a J J po pierwsze teraz ma sesję, więc zapierdala, yy, uczy się do sesji. Po drugie, przede wszystkim wspominał wielokrotnie na prośbę fanów, co z y, serią, z drugim sezonem Minecrafta. Wszyscy mówili J J, co z sezonem i tak dalej, i tak dalej. On powiedział, że bardzo chce z Gnomkiem kontynuować tę serię, ale po prostu nie mają kiedy, nie było czasu w zeszłe wakacje za bardzo. W te nie wiadomo czy będzie. Pomyślcie, ile czasu już go nie ma na YouTube, w sensie, że nie nagrywa nowych filmików. Wiecie, jak ciężko jest zbudować coś naprawdę epickiego w Minecrafcie. Myślę, że ten zamek jest po części epicki. I ja mogę się założyć, że oni teraz z Gnomkiem zapieprzają, żeby zbudować coś naprawdę takiego, że dupę urwie. I wznowią tą serię. Ja wam mówię, że w te wakacje ta seria będzie na sto procent wznowiona. Jestem tego bardziej niż pewien po prostu. No, J J by nas nie olał, ludzie. I naprawdę na pewno budują jakieś coś super, super, super epickiego. A teraz co? No rzut okiem na ten zamek z lotu ptaka i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa. Cześć.